Postanowiłem Renówce dać drugie życie. Znaczy drugie życie, drugą szansę. Mm, I będę ją miał tak długo, aż po prostu ten samochód uniemożliwi mi dalszą jazdę. Czyli jeżeli będzie jakaś bardzo duża awaria, no to przestanę nim jeździć i dalej się zobaczy. Ale na razie go będę użytkował, póki koła się kręcą, silnik pracuje. I postanowiłem wymienić olej. Tylko że wcześniej miałem zamiar sprzedać samochód, nie udało się. I wszystko wyrzuciłem, wszystkie klucze, nie klucze, między innymi klucz od klucz od yy, odkręcania śruby miski olejowej. Wykombinowałem, że tak, mam klina jakiegoś, klucz dziesięć, no i pasuje tutaj w tą dziurę, ale się myka na kluczu. I muszę tutaj coś wymyśleć, żeby tu włożyć, żeby to usztywnić. Tylko pasowałoby równiej uciąć. Kolejna blaszka. Wejdziesz czy nie? Pod słońce. No tu może wejdzie. No tu jeszcze jedna by się zmieściła. Weszła. No i teraz próba. Kurde, dalej się obraca. Coraz lżej się kręci. No i to jest właśnie to Renault. Renault zawsze sprawia problemy. Wszelakie. Także patent z blaszkami się nie udał. Trzeba będzie użyć siły innej. No mam klina, muszę odkręcić korek miski olejowej, no i nie mogę, no. O, jest tu rolka.
Ale mówię, takie jak się, jak się tego skręca rurę, na chwilę tak.
Już mam. Chyba starczy, no. Nie starczy.
W tą stronę. Kurwa. Nie mogę odkręcić, odkręcę to. Dopiero. Poszło. Ja pierdzielę. Uff. Ledwo. Dobra, niech leci. Olej jak olej. Zawsze delikatnie zakręcam te filterki, a mimo to one i tak się odkręcają ciężko. Czekajcie, jak zrobię tak, zawinę tak i będę ciągnął tak, no dobrze. Tak teraz. Cyk. Cyk. No jeszcze raz. Jeszcze jedno podejście. E, nie idzie źle. No trzeba pamiętać, że w renówce olej cały nie spływa, bo yy, korek jest wyżej i zawsze trochę oleju zostaje w misce, ale to jest za każdym razem. Renault tak ma, za to, że jest taki korek właśnie. Mhm. I do góry go. Wyjdzie tak.
Co jego szczelkę dookoła. Właśnie to. Nie jest ten. Dobra. Filtr powietrza. Ach. Kurde, on jest gdzieś tu. Nie wiem, czy nie będę musiał filtra. Już nie pamiętam, jak to się wymieniało. Może tak to było. Będzie ósemka czy dziesiątka? Dziesiątka. No nie jest trzeba odkręcać, bo co? Co tu się zastanawiać? Nie ma co się zastanawiać. Tą gumę trzeba wyjąć. O. O, teraz se napruszysz ładnie do oleju. A se teraz napruszysz. Takie manewry. Tu odkręcone, tu odkręcone. Tam jeszcze się trzyma. Dobra. No, pogubisz śrubki w ten sposób. Lepiej to zdjąć. Dobra, mamy to. Tu się blachę odkręca. To blaszysko. Zobaczymy. Tu odkręcone. Poszło. A, to blaszysko się tu rusza, ale... A, tu jest śruba jeszcze jedna.
O, tak, jednak to trzeba było wyjąć. Czyli w dobrym kierunku to wszystko szło. Teraz krzyżaczki takie pod kątem. No, co tak płytko? Tutaj tylko starczy. Pasowałoby, żeby było dłuższe. No. Dobra. Tu mamy specjalistyczny sprzęt. O. Zaraz wpadnę do kanału. I teraz tu. Czy to się teraz nie da tego otworzyć? Nie da się. O, dobra, wyjechało. Taki filterek. Jakieś śmieci wylatują. Trochę tak, łyknął. Trochę łyknął śmieci. No i zobaczymy, czy to jest to. To jest to. O! Śrubki były tak. Dobra, wjeżdżamy. No to weszło. I teraz tu. Kurwa. Jakieś zwarcie tu się zrobiło. Hm. Ciekawe, czy samochód odpali. Hmm, hmm, hmm. A blacha jakoś była tak. O, ta gumeczka mi tu wyszła. O. Coś takiego. Jakoś idzie. Tak. O. A, i tu na tą śrubę. Dobra. Baja. Teraz ten plasticzek.
Dobra, guma. Jak ta guma tu włazi? Tak, idzie. I tu musi wejść. Teraz w to. O. Jakoś tak. Tu dobrze trzeba założyć, żeby woda nie poszła na motor, ani w elektrykę. No to tu mamy. Teraz filterki od gaziutka. Trzynastka. Najpierw sobie ten zmienimy. No, psiuknie gazem. Właśnie. I teraz trzeba tutaj uważać, bo jest uszczelka, żeby nie zginęła. Lepiej, żeby została. O, jest uszczeleczka. No i filterek. Nie wiem, jakiej to jest fazy, ciekłej, stałej, cholera wie. Trochę zabrudzony jest, trochę czarny. Dobra, tymi plastyczkami tu. Uszczelka. Siódemka. Teraz tu. Przedłużę sobie. O. Żeby nie za bardzo odkręcić, żeby blaszki nie powychodziły. O.
Dobra. I tak. Kierunek do silnika. Jak filterek wygląda? A, w miarę. Jest tu drugi. Do silnika. Dobra. Tutaj założyć tą trytytkę. Paskę. Ale wąż od benzyny mi popękał. O kurde. Wow. Zaraz trzeba będzie go wymieniać. Nie wiem, co z tymi wężami jest. Że one tak pękają. Kruszeją tu w tych samochodach. Dobra. Teraz idę zakręcić korek. O kurde. Wpadł w pioch. Dobra. Będzie chodził. Wszystko już z ciebie wyleciało? Wszystko. No, teraz pasowałoby tym kluczem przykręcić. Cyk. Złap.
Dobra, nie za mocno, bo nie ma to sensu. A, tu jest odkręcony korek, a ja chcę odkręcić. To urwał. Oleju jest pięć litrów. Tu jest lejeczek. No i trzeba tak lać, żeby nie oblać silnika. Nie da się. Nie da się. Teraz trzeba obciąć butelkę jakimś nożem. Duży ten lejek? A, wyższy to będzie lepszy. Kurde, ten nóż nie ma czubka. Brudna w środku czy na zewnątrz? Na zewnątrz. Dobra. Trzeba tu ukształtować. O. O. Koreczek wyjmij. O. I lecimy. Połowa. No nie wiem, czy całe pięć litrów tu nie wejdzie. Ale spokojnie. Trzy czwarte. Dobra. Kontrolnie trzeba go odpalić. Czy nie ma wycieków? Wlej mu tą resztę. O. O, papier, żeby nie wpadł. Zakręcimy. Tu też.
Zobaczymy, czy mi się odpali. Na luzie. No, trochę mu brakuje do stanu, ale odpalił na szczęście. Niech se pochodzi. Oleju jest połowa. Tak więc trzeba wlać, wlać resztę oleju. Lejek. Proszę bardzo. Właśnie lejek. Lejemy resztę. Żryj. Na zdrowie.